I'm watching you.
Ready? Ready? It's coming.
Siemanero, dzisiaj jest czwartek, ostatni dzień szkolenia. I co jest fajne, to dzisiaj mamy spinning i LBT, czyli brzuch, uda, pośladki w wersji angielskiej. Zobaczymy, jak to będzie. Co prawda ja uczę już po swojemu, ale jestem zawsze otwarta na to, co powiedzą inni. I ostatni dzień od 9 do 12 i potem tylko muszę znaleźć drogę wyjścia. Dobra, idziemy tam. Wyszłam trochę innym wejściem z metra i znowu się zgubię, bo u mnie logistyka, tak jak wiecie, jest słaba. No, więc od 9 do 12 myślę, a będę miała lekką torbę. Nie! Zawsze w tej torbie coś jest. Wystarczy, że wrzucicie jedno ubranie do przebrania, jeden pojemnik z jedzeniem i... No i po chłopie, jak to mówią, po chłopie. Także jestem teraz sobie, tak jak widzicie ostatnio, w takim środowisku biznesmanów, więc bujam się w getrach, a jest taki fajny właśnie park. Trochę się pogniotłam w autobusie i w metrze, ale podróż przebiegła sprawnie. Zaraz zobaczycie moich ziomeczków. Hi! Hey! All right, I'm teaching today. Yay! Your future. <laughs> All right, grab the bar, guys. Stand up. Good. Bar goes up. Easy part of the upper back. Keep it on your hips. Elbows under the bar. Yeah. Relax your hips. Take a deep breath. We are going super slow. 4, 3, 2, 1. Come up. And squeeze your bar. Down, down. Slowly. 2, 1. Down. Singles. Good. Down, up, down, up. Okay? Okay? Yeah. <laughs> That's what I teach in my classes, okay? Silence. Are you alright? Silence. Okay. Grab your bar, shoulders up, body down, deadlift. 3, 2, 1, up. Okay.
Okay, let's go. Let's try. Alright, here we go again. Shoulders up, body down, take a breath, deadlift. 3, 2, 1. 3, 2, 1, up. Push your hips back. 3, 2, 1, up. Keep your chest. Let's go. Catch, press, let go. Good. Dobra, więc mamy teraz przerwę, idziemy sobie coś zjeść. Znaczy idziemy do Tesco cały, bo Tumajnie obok.
Oh yeah.
Doesn't understand Polish.
<laughs>
What? What do I do?
Have you talked about it?
She does understand Polish, that's one.
Oh,
Tak! Siemano.
Other way around.
<laughs>
Oh, you have a GoPro too.
GoPro 4? What GoPro do you have?
I have a GoPro Hero 4 Session.
What's the difference between Hero and the Session? Is there any difference or not?
Just a smaller camera.
Is it even smaller?
Because the difference is, I think the Hero 4 can do 4K, right?
Yeah.
Yeah, this one can't because it's just like smaller, like 7.
Ah, yeah, I saw it.
Yeah.
They have this kit to put it here, here, or there.
Yeah.
I bought extra for £20 and I have 47 parts of it. Yeah.
Because they're so handy.
Is it?
Oh, so you record everything.
Yeah.
Sometimes.
I'm doing this vlog stuff. Basically, I started this to show my family what I'm doing here.
Ah, nice.
And then I put it on the YouTube so everyone can see.
So what do you record?
Like, even if I go somewhere, like travel, if I do some new experience, or for example, I recording my workouts. Mamy teraz przerwę, jest cały czas ostatni dzień szkolenia. No i 45 minut, więc postanowiłam sobie pochodzić po schodach na siłowni. Jestem taką osobą, która nie lubi marnowania czasu, a że zeszło nam dzisiaj długo, to chciałam swój trening cardio wpleść pomiędzy to szkolenie, ale szkolenie samo w sobie chcę, bo zaczęliśmy pumpem. 20 minut masterclassu, czyli osoba, która nas trenuje, pokazała, jak to robić. Potem każdy z nas musiał się przygotować i zrobić dwie piosenki. Że nas jest w grupie jakoś 15 osób, to trochę z tym zeszło i co druga osoba robiła składy, więc chyba mam dzisiaj potrójny albo poczwórny leg day. Potem Legs, Bums and Tums, czyli to jest taki odpowiednik brzuchu, uda i pośladków. To są w Polsce, chodzicie czasami na zajęcia do klubu. I na koniec spinning.
To jest jakaś masakra. Spinning jest tak ciężki. Ja byłam na paru spinningach, ale to cały czas jest dla mnie nowe i tego będę się musiała nauczyć, bo zajęcia są dość efektywne. Ale powiem wam, że na zmęczone mięśnie <laughs> tak się nic nie chce. Grupy mamy fajne, są naprawdę śmieszni ludzie, ludzie z doświadczeniem i ludzie bez doświadczenia, więc to jest takie mieszane. I pamiętam, jak pierwszy raz się chciałam przygotowywać do zajęć, to uczyłam się wszystkiego na pamięć, na przykład w pumpie, krok po kroku, co powiem, jaki krok, jaka piosenka, wszystkiego uczyłam się na pamięć, to co powiem, po prostu potem na zajęciach odtwarzałam, bo się strasznie bałam, że będzie słychać to, że mam zły akcent, że się pomylę, żeby być z muzyką, żeby było dobre tempo, żeby ludziom się podobało, żeby byli bezpieczni. Każdy od czegoś zaczyna, tak? Każdy jest na początku słaby. To się uczysz, uczysz się doświadczeniem, zdobywasz to doświadczenie i to właśnie miałam w Charlton, że zdobyłam tam doświadczenie, nauczyłam się pracować z ludźmi, co poniekąd robiłam już w Polsce, ale jednak angielskie grupy, inna narodowość, bariera języka trochę na to wpływa. No, także jestem dobrej myśli. See you, lady.
Bye bye.
Yeah, bye bye, bye bye, bye bye.